Wow, ale super impreza! <laughs> No pewnie. Ruszajcie płetwami. Tańczymy bez przerwy. No jasne. DJ Golubiro nadaje rytm. Kiwajcie głową do rytmu razem ze mną. Fiu!
Ballerina Cappuccina.
W końcu. Hejka wszystkim! Wow, ale mają zabawę. Ups, co to takiego? Nie dotykaj tego! Nie, nie, nie! Ciekawe, do czego jest ta wtyczka. Pomocy! Szybko! To chyba koniec imprezy. Pa, Golubiro! Zepsułaś imprezę stulecia! Wreszcie! Coś się stało? Koniec tego, młoda damo. Idziesz do więzienia. Jak śmiałaś zniszczyć tę noc? Nie wyjdziesz stąd, dopóki nie zostaniesz syrenką. Żadnych brainrotów. Poza mną oczywiście. Do roboty, ale jak ja mam niby to zrobić? O, a co to? Ale śliczne. A teraz?
Yes.
Troom trick! Ale czad! Muszę to pokazać Golubiro. Spójrz, wyglądam już jak syrenka. Nie zawracaj mi głowy. To za mało. Mam nadzieję, że nie zauważyła. Ile jeszcze? O! Kto tam? Co? Tung, tung, saur! Ur! Ur! Co ona tu robi? Ale jaja.
Tung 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 sahur.
O, dzień dobry. Miło cię poznać. Lecę dalej. Otwieraj, ptaszku. Co? Mówiłam, nikt stąd nie wychodzi, póki nie zostanie syrenką. Zrozumiano? Ugh. O, chwileczkę. O, a co to? Guzik do zostania syrenką? Tylko muszę go dosięgnąć. Prościzna. <laughs> Gotowa!
Yes.
Troom trick! Co? I to wszystko?
Hmm.
Proszę bardzo, droga wolna. Serio? To ja też spróbuję. Jestem gotowa! Hej, czemu nic się nie dzieje?
Hmm.
Chwila, mam ogon. Ale co z resztą? Nieźle. Hej, wy tam! Golubiro Spioniro, czy raczej Luzerino? <laughs> Wy małe urwisy. Tym razem nie uciekniecie. Aaaa!
Oh.
Hej! Zaczekajcie tu. Zrobię następne zadanie. Tak, muszę coś zrobić z włosami. Myślę, że cappuccino mi pomoże. Do dzieła! Troom trick! O wiele lepiej. Jest super! Ale dorzućmy coś jeszcze.
Yes.
Zostaw to nam. Jesteśmy w tym najlepsi. Okej, do dzieła, drużyno. Najpierw wszystko zmierzymy. Tak, wszystko musi być perfekcyjne. Możesz sobie pooglądać katalog, a my zrobimy swoje.
Nie ta. Ta też nie. O, ta jest idealna. Prawie gotowe. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę. Spodoba ci się. Włożyliśmy w to mnóstwo pracy. Oktos, chodź! Te loczki są niesamowite. Najlepsza fryzura podwodnego świata. O, kolejna muszelka. Co jest w środku? O, faktycznie potrzebuję góry od stroju. Ale gdzie ją znaleźć? Widzę, że robisz postępy. Ale przyszłam sprawdzić. Jesteś bandytką? Znasz tego przestępcę? A może to ty jesteś przestępcą? Nie, nie, to nie ja. Idziesz ze mną. Musimy go złapać, zanim coś zbroi. Zostań tutaj. Idę jego tropem. Hej, gdzie idziesz? O! Co? A ty to kto? Czekaj, to ty jesteś złodziejem. Że niby co? Co masz w tej torbie? Nie twoja sprawa. A właśnie, że tak. Stój! Trum, trick! A, tylko nie to! Pa, pa! Teraz czas oddać to, co ukradł. Fiu! Golubiro? Co się stało?
Spioniro Golubiro.
To ty byłaś złodziejką? Nie, chciałam oddać torbę. On uciekł, ale złapałam go w bąbelki. I odleciał. Brzmi wiarygodnie. No dobra, wracaj do celi.
Yes.
Uuu. Co jest w tej torbie? Popracuj nad swoim wyglądem. Nawet nie próbuj uciekać. Muszę lecieć. Coś się rusza. Wow, to Kissy Missy. Ale słodka. O, dzięki, że mnie uratowałaś. Mogę ci pomóc? O tak, potrzebuję bluzki.
Yes.
Jasne, to tylko parę materiałów. Proszę bardzo. O, idealnie. Tego właśnie potrzebuję. Wielkie dzięki. Teraz zrobimy górę.
Yes.
Troom trick. Tylko chwilka. Gotowe. Zobaczmy. Jest cudowny. Uwielbiam go. Wow! Chyba właśnie odblokowałam moce syrenki. To takie dziwne. Co? Zajrzyj do muszli. Racja. Zobaczmy, co dalej. O tak. Czas zrobić nowy imprezowy miks. Pomożesz mi, kurczaku? Wszyscy będą w szoku. Cały świat pozna mój set DJ-a.
Wow, właśnie tego potrzebuję. Spróbujmy to zdobyć. No dalej, już prawie. Mam to! Wow! Dlaczego nie jesteś w celi? Sorki i bądź delikatny. No weź, ostrzegałem, ale maruda. O, wskaźnik Pick Me? Mogę go użyć. Super! Wow, jaki długi. Idealny. Troom trick! Haha. Zadziałało. Droga wolna. Teraz tylko muszę się prześlizgnąć. Oby nikt mnie nie zauważył. O, o. Fiu, to tylko buty. Pełzam dalej. Dobra.
Oh.
Oby nikt mnie nie zobaczył. O, wiem, co tu pomoże. Haha. Gołębie kochają dziobać ziarenka. Kru, kru. Co tak pachnie? O, zapach znika. Udało się. Teraz mam sukienkę. Ale śliczna. Kocham ją. Widzę, że ktoś tu nie zrozumiał za pierwszym razem. Nie ma wychodzenia z celi. Ale żadnych ale. Co za gbur. O, ale skończyłam kolejne zadanie. Ale się cieszę. Wow, moje ręce. Troom trick. Wow, ale moc. Zobaczmy, co jest w skrzyni. Ale jestem ciekawa. Co? Kłódka? Chyba trzeba zaśpiewać, żeby ją otworzyć. Okej, niemożliwe. Tańczmy!
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Yeah, yeah. Ballerina cappuccina. Yeah, yeah. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccina! Hej, gdzie jest gołąb? Nieważne. Zobaczmy skrzynię. Jej, udało się! Co jest w środku? Wow, jaka wspaniała tiara! Świetnie na mnie wygląda. I jeszcze naszyjnik. Hej, Golubiro, jak wyglądam? Niech skaner nam powie. Analiza, obliczenia. Jesteś w 90% syrenką. Co? Przykro mi, to za mało. O nie, znowu? Alarm! I co teraz? Musimy uciekać! Chodź za mną, szybko!
To chyba tutaj. Spójrz na to. Jakiś wandal tutaj był. Co za bałagan. To straszne. Posprzątaj tu. Co? Ja? Tak, ja mam urlop. Nie mam na to czasu. To nie fair. Nie słyszę cię. Pa! Nie mogę tu zostawić takiego bałaganu. Sprzątamy. To zajmie wieczność. Zimne napoje. Hej, chcesz się schłodzić? Chętnie. Chcesz picie? Macie kawę? Oczywiście. Super! Dzięki. Fiu! Gotowe. Twoje cappuccino. Dzięki, właśnie tego potrzebowałam. A kasa? Proszę bardzo. Dzięki, miłego dnia. O tak, mam tyle energii. Teraz szybko skończę sprzątać. Troom trick! Najłatwiejsze sprzątanie ever. Fiu, ale zabawa. Moje wakacje się skończyły. Wygląda na to, że świetnie się spisałaś. Wszystko lśni. A teraz dam radę. Fiu! Czego mi brakuje? Sprawdźmy muszle. Kubek na obręczy? Golubiro!
Ballerina Cappuccina.
Poznaj swojego nowego przyjaciela. Wow, to miejsce jest takie fajne. A ja tu rządzę. Nawet nie myśl o ucieczce. Co? Więc jestem więźniem? Hej, cześć siostrzyczko. Hej, więc to ty jesteś mną? Albo ja tobą? Możesz zrobić mi kawę? Jasne. Troom trick. Proszę bardzo. Ale pięknie. Teraz wszystko gotowe. Dzięki. Uciekajmy stąd. Śmiało. W końcu wychodzimy. Nie pchajcie się. Co mówi skaner? Rozpoczynam skanowanie. Proszę, nie ruszaj się. Gratulacje! Jesteś 100-procentową syrenką. Jupi! Udało się! Super, możesz iść. Dziękuję. Czekałam na to wieki. Bestii, chodź ze mną. W końcu jestem wolna. Ej, nie chlap, rybko. Nie chlap! Zmoczysz mi piórka. O, chyba teraz moja kolej. Co? Czemu jest zamknięte? Skanowanie. Poziom syrenki 0%. O, to chyba nie tak źle, prawda? Nie możesz wyjść, dopóki nie zostaniesz syrenką. Wow, ale ekstra. To więc nią muszę się stać? Wracaj do celi. No dobra. O, co to za słodziak? I zamykamy. Wow, już mi się tu podoba. Od czego zacząć? Troom trick? O, jasne! Ogon jest najważniejszy. O, jaki mięciutki.
Podobał Ci się ten filmik? To daj nam lajka. Napisz komentarz i kliknij dzwonek, żeby niczego nie przegapić.